Ha. Inny świat zupełnie. Z brzegu to brzeg ci wytacza, kurde, widzisz. To brzeg ci wyznacza miejsce, gdzie możesz łowić, a na pontonie to ty znajdujesz to miejsce i tam płyniesz sobie. Moje wędkarstwo rozpoczęło się nad Wartą. Z Wartą byłem bardzo długo związany. Kupiłem ponton, żeby dobrać się do tych wielkich brzan, kleni. I nagle trafiłem na jedno jezioro, na drugie jezioro. Zobaczyłem, jakie piękne ryby tam pływają, a z brzegu nie było tego widać. I nagle się okazało, że po 2-3 latach ja jestem człowiekiem, który cały czas pływa po jeziorach. O rzece zapomniałem. Za to zacząłem łowić okonie, fajne okonie, szczupaki i to mi przynosi frajdę. To, co wspomniałem wcześniej. Ładne ryby, wolność, cisza, ładowanie akumulatorów. To mi daje ponton. Ponton to jest wolność. Tak jak łódka, tak ponton to jest wolność. Woda. Nam w ogóle wędkarstwo się kojarzy z wolnością, z czasem wolnym i to samo, i to nam daje właśnie ponton. Wskakujemy, odpływamy i zapominamy o całym świecie. Dopływamy sobie właśnie do tych trzcin, gdzie nie widzimy nikogo, nie słyszymy nikogo. Jesteśmy my, wędka, kołowrotek, no i ewentualnie ryby. To jest jakby kwintesencja naszego wędkarstwa, nie? Dlatego z brzegu ok, no łowimy, każdy z nas zaczynał tak, ale róbmy tak, żeby jak najszybciej uciec i poczuć wodę, poczuć naturę właśnie tu, na pontonie, na łódce. Myślę, że to jest najfajniejsze w tym naszym hobby.
Przygody na pontonie? No właśnie, może o tym dobrze, żebym wspomniał. Kiedyś na Siemianówce przebiliśmy przód pontonu. Ten duży element. Zeszło powietrze w sekundę. Z kolegą łowiliśmy na dużym wietrze, dużej fali. Przerażenie na początku w oczach, co zrobimy? I co się okazało? Ponton jest tak fajnie skonstruowany. On ma 4 komory generalnie. Są dwie po boku, jedna centralna i kil po środku. Nie mieliśmy elementu aż dotąd, nie mieliśmy napompowanego. A my płynęliśmy. My przepłynęliśmy ponad 3 km pod wiatr, pod falę na silniku spalinowym bez przodu. No, jest przygoda, jest przygoda i jest bezpiecznie. Dlatego ponton jest fajny. No dobra, to ponton, ale jaki? Moim zdaniem długość pontonu powinna być 330 cm dla jednej osoby, 360 dla dwóch osób. Ja osobiście łowię na 4-metrowym pontonie, ponieważ lubię przestrzeń i komfort. Nie zapomnijcie też o podłodze. Podłoga harmonijkowa jest bardzo uciążliwa na długie wyprawy spinningowe. Jest miękko i nieprzyjemnie się łowi, dlatego bardzo mocno polecam sztywne podłogi, czyli sztywna podłoga 360 cm i możemy zaczynać przygodę wędkarską. Jak się wkręcicie w łowienie na gumie, tak jak ja, to polecam dorobienie uchwytów na wędki, ale na wędki co najmniej 5, bo kolegę weźmiecie i będzie porządek w środku. Po uchwytach kolejną rzecz, którą zbudowałem, to zbudowałem tutaj bakisty, na których umieściłem echosondę. W tych bakistach mieszczę dwa duże akumulatory, zbiornik paliwa i pudełka z przynętami. Po bakiście zmieniłem system kotwiczny, który był niepraktyczny jesienią i zainwestowałem w dziobówkę, która załatwia mi wiele spraw, jak przemieszczanie się, kotwiczenie na dużych głębokościach i robienie porządku, jak spływam do slipu, ponieważ na dziobówce wytyczam sobie azymut i się pakuję, robię porządek, żeby na slipie już szybko się zapakować. Dużo uchwytów na kubki, na nasze akcesoria i to jest taka podstawa, Na którą namawiam, ponieważ przy dużych rybach liczy się porządek na pontonie. Żeby bezpiecznie je wyciągnąć, żeby zmierzyć, oczywiście fotografować i je wypuścić. Musimy mieć porządek w środku w pontonie, żeby nie zrobić krzywdy rybie. Te kilka dodatkowych elementów sprawiło, że moje wędkowanie stało się bezpieczne, komfortowe i satysfakcjonujące. Czego Wam życzę i do zobaczenia na wodzie. Pozdrawiam. Siema.